Witam Państwa serdecznie, tutaj Danut Cholewski, T V P Prawdę Ci Powie. Proszę Państwa, dziś jesteśmy na polskich ulicach. Po raz kolejny między Wami, między polskimi Polakami i w tym nowym roku pytamy się polskich Polaków, jak żyje im się w Nowym Ładzie, bo od pierwszego stycznia weszedł w życie program Polski Ład, który ma zrobić dobrze osiemnastu milionów Polakom. Proszę Państwa, widzimy tutaj pierwszego jakiegoś pana, który idzie tutaj z rana. Zapytamy go. Halo, halo, yy, proszę pana, jak żyje się panu w Polskim Ładzie?
A, witam serdecznie drogą telewizję. Yy, bardzo mi miło, że mogę się tutaj wypowiedzieć. Nazywam się Jan Niedymał. Proszę pana, jak mi się żyje? No, co ja mogę panu powiedzieć, proszę pana? No, yy, ogólnie od nowego roku mój pracodawca obniżył mi stawkę za złożenie jednego długopisa, proszę pana, ponieważ jestem monterem długopisów, ponieważ ten przedsiębiorca ma podwyżki gazu, podatków, no i musiał mi obciąć na stawce, proszę pana. Dlatego nie za ciekawie to się dzieje, ale ja powytłumaczę, proszę pana, panu i tutaj telewidzom wszystkim, czemu to tak się dzieje. Ja, proszę pana, jestem prawiczkiem. Ja nigdy gołych piersi na oczy nie widziałem, proszę pana, i nigdy pochwy nie wąchałem. I ja po prostu sam po sobie, z życia wzięte, proszę pana, wiem, jak to wygląda, jak to niszczy psychikę, jak człowiek czuje się, proszę pana, nieszczęśliwy w życiu, tak? Jak nie ma tej dostępu do tej takiej miłości, proszę pana. Tak samo jak prezes partii rządzącej, proszę pana. I stąd to się właśnie bierze, tak? Psychika jest zniszczona i pojawiają się różne dziwne pomysły, proszę pana. Takie chociażby jak właśnie ten Polski Ład, który spowodował, że mam mniej pieniążków za jeden złożony długopis, proszę pana. Dlatego, no co ja mogę powiedzieć? No nie żyje mi się za wesoło, proszę pana. Mam nadzieję, że to się zmieni i wrócimy do normalności. Pozdrawiam.
Witam drogą seniorkę, a jak pani się żyje w Polskim Ładzie?
A witam pięknego pana serdecznie, panie, jak mi się żyje? Co ja mu, panie, panie powiedzieć? Ja całe życie uczciwie pracowałam, panie. Ja pracowałam na rzeźni, panie. I nie jednego świnioka żem porumbała. Nie jedna polska rodzina, panie, z apetytem kotleta wjebała. Z tego świnioka, panie, co porumbałam. Panie, ja uczciwie pracowałam. Ja z niejednym rzeźnikiem się przespałam, panie, na chłodni. Czy wie pan, co to znaczy uprawiać miłość na chłodni, panie? Jak tam jest zimno, jak dupa odmrożona, panie. Sutki stoją jak lodopodobne tanie lody z Biedronki, panie. Całe życie się poświęcałam i uczciwie pracowałam, panie. Tylko po to, żeby tero, panie, na emerytura. Jak chłop już nie żyje, panie, to mam tysiąc dwieście emerytury, panie, i sześćset złotych na leki wydaję, panie. A od dwóch lat swojego lekarza nie widziałam, bo jeno przez te telefony mnie, panie, leczył, jeno te same leki mi napierdalają, panie. A później wątroba zjebana, panie, bo on nie wie, jak nie widzi pacjenta, to nie wie, panie, czy dobrze przepisuje, czy niedobrze. I tak wie pan, kurwa, z rozpędu wszystkim seniorom te, kurwa, same leki, panie. I tak to jest teraz w tej Polsce, Polski Ład, panie. Jeszcze ten rachunek za gaz dostałam, panie.
To aż mi pochwa zwibrowało, panie, jak zobaczyłam ta podwyżka za ten gaz. No nie wiem, panie, jak to będzie, nie wiem. Tak obiecywał ten Jarek, panie, ten kura dziewica z Żoliborza, panie, że tak będzie wspaniale, a tutaj, panie, chuj się zapowiada wielki, no. No ale co zrobić, życzę wszystkim polskim Polokum, żeby jakoś to wytrwali, no. No, pozdrawiam serdecznie, z całego serca, seniorka Pelagia.